Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynam nagrywanie już po 10 rano, aczkolwiek wstaliśmy dużo wcześniej. Dziś trwają przygotowania. Właściwie tak naprawdę to śniadanie, to trochę sprzątania, troszkę rozpakowywania, rozwieszenie prania. To takie pierdółki typowe, normalne dla takiego normalnego rodzinnego życia. Dzisiaj dodatkowo mamy imprezę, którą organizujemy u nas. To taka impreza głównie dla znajomych Asi, aczkolwiek zaproszony jest również Adam ze Swejle, jeszcze tam inni tacy znajomi nasi wspólni polscy. Także impreza urodzinowa Asi. Impreza urodzinowa Asi. Nic wielkiego, aczkolwiek no grilla robimy, więc jedziemy teraz kupić rzeczy na Psalu. Będzie grillowanie, będą napoje, będzie muzyka. Kto wie, być może karaoke. Szykujemy się. O 15 ma ruszyć impreza, więc coraz mniej czasu nam zostało, coraz mniej czasu na przygotowania. Lecimy, widzimy się na markecie. No chyba że coś po drodze się nam ciekawego urodzi. Zapraszam do oglądania. Jestem już na markecie. Gdyby chcieć kupić sobie żywego kurczaka, proszę bardzo, na Psalu jak najbardziej można. Związane łapy, ale są. A ja jeździłem po świecie, żeby kuraka kupić. Jesteśmy tak naprawdę, idziemy wokół, czyli drogą, która przemierza wokół Psalu. Sam market jest tam w środku. Parę razy na nim byłem, ale to tu z zewnątrz właśnie można kupić mięcho właśnie takie świeże. I będziemy tutaj szukali. Kurczaczek, wieprzowina, głównie szaszłyki będą. Także jedziemy w tą modłę, w ten deseń. Warzywa, kupimy też owoce, kupimy mięcho. Napoje już kupimy gdzieś tam obok nas. I tyle. Trzeba będzie to wszystko tylko przygotować. O, ale wśród warzyw też jest czym wybierać. Fajnie to wygląda. Choć nie jest tak bardzo kolorowo, bardziej zielono niż kolorowo, powiedziałbym. Ostatecznie weszliśmy jednak na market. To jest taka część centralna. Tu się handluje precjozami. Złoto, srebro, generalnie jubilerka. I w każdą stronę, gdzie byśmy nie poszli, lewo, prawo, już jest inna część. Przemysłowa, obuwie, ciuchy i jakieś inne pierdoły, nawet nie wiem dokładnie. W każdym razie poszliśmy na skróty, żeby nie iść już dookoła. Przysiedliśmy jeszcze sobie na chwilę Przed wyjściem na upał zgubiliśmy się gdzieś z Asią. Takie pudełeczko, tu została jedna truskawka, takie pudełeczko i w środku znajduje się 6 czy 7 truskawek, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 truskawek czy 7, no wszystko jedno, 6 albo 7, 5 zł kosztuje. Za chwileczkę wychodzimy dalej, ale na razie jeszcze cieszymy się cieniem tutaj marketu, bo jak cień się skończy, to zacznie się upał. O tam. Gdzieś tam się Asia zgubiła po drodze. Tak ją pilnuję cały czas, pilnuję w lusterku. No i nagle gdzieś zniknęła. No już nie będę czekał na nią, jedziemy do domu. Tam na nią zaczekamy. A ja później pojadę robić resztę zakupów, w tym napoje. No i muszę kupić trochę rzeczy dla Juny na jutro do szkoły. To wymagać będzie ode mnie pojechania do jakiegoś cywilizowanego marketu. Zatem za chwil parę, jak tylko Asia dotrze na chatę, to ja ruszam dalej z zakupami. Przyjechaliśmy do domu, teraz zrzucę materiał z kamery i zaraz jadę dalej na zakupy. No, ale najważniejsze, że na razie wszystko zgodnie z planem i chyba nawet czasowo jeszcze nie jest najgorzej. Nareszcie w drodze, samotny łowca. Dziecko zostało z Asią. Niespiesznie zatem ruszam na zakupy. Niespiesznie, bo gdzie się spieszyć będę? Piękne okoliczności przyrody. Zieleń, słońce, cieszyć się tym należy, chłonąć to. A po co wracać za chwilę do krzyczącego ciągle dziecka? Nie ma co. Jak czegoś nie dostanę w tym sklepie, to pojadę do innego. Naprawdę ładnie jest tutaj na Riverside. Coś, oczko się temu misiu odkleiło. Coś padło. Ej, muszę tort jeszcze kupić. Tak nie widziałem po drodze żadnej cukierni. Trudno, trzeba będzie pokręcić się po okolicy, poszukać. A na razie jestem u Chińczyka tego drugiego. Najbliżej do nas. Zdej. Także tutaj będę chyba częstym gościem. Koszyk. Koszyk mają też. O, kończyram. No to lecimy. Jogurty, napoje, soki. Czego to ja nie potrzebuję kupić? Ciągle nie kumam pewnych rzeczy, dlaczego niektóre są takie drogie. Na przykład płatki, znaczy takie zwykłe, no najzwyklejsze płatki, no akurat Kellogg's, tak? To jakaś w miarę rozpoznawalna firma. Ale tak poniżej 4 dolka to nie schodzą w ogóle za pudełeczko. Tutaj mamy takie mniejsze pudełka, no to, ale to już są jakieś inna firma, Temis, to nie mam pojęcia, co to jest. No to tutaj niby 3 dolki, ale te, które one chcą, oczywiście ponad 4 dolki, no nie ma wyjścia. Tak sobie wybiorę. <clears throat> Śmieję się, śmieję się. Ale to dość drogie jest po prostu, no a to takie pudełko na 2 dni wystarczy. Dla nich. Dobrze chociaż, że jest polskie mleko.
Bo różnego rodzaju mleka nie brakuje. Ale to jedno jest produkowane w Polsce. To nie wiem, czy to tu widać było, czy to tu widać było. To chyba tam jednak. W każdym razie polskie. Good mleko. Okidoki. Jogurty. Kilka rzeczy pod kątem imprezy kupiłem, ale jeszcze dużo brakuje. Wziąłem jakieś białe wina, czerwone, wódkę, whisky. Nie wiem, co tam będzie kto pił. Dla Juny muszę jeszcze wziąć parę rzeczy i plastiki. Plastiki, bo będziemy na plastikach serwowali, a to chyba na górze już muszę pójść. To za chwileczkę się wespnę i tam poszukam, ale najpierw, żeby nie zapomnieć, też trzeba członków do szkoły parę rzeczy. Wśród zaproszonych dzisiaj gości będzie taka przyjaciółka Asi. Taka lewaczka. Już nieważne, mniejsza z tym, ale taka mocno odchylona i bardzo mnie nie lubi. <laughs> I ona jest oczywiście wege, eco-friendly, organic, save the planet, green, no wszystko tak, co tam tylko można. Także oczywiście mogłem kupić, bo poprosiła mnie Asia, żebym kupił jednorazowe <clears throat> talerzyki, widelczyki, etc., bo będziemy używali tych jednorazowych. No i mają tu najróżniejsze oczywiście widelczyki, nożyki z bambusa, z drewienek jakieś organiczne, papierowe, ekologiczne, organiczne talerzyki i tak dalej, i tak dalej. No więc szukałem, ale znalazłem. Mam super plastikowe takie noże, plastikowe widelce, są plastikowe łyżki. Kupiłem też rurki, nikt nie będzie ich używał, ale niech leżą w dużej ilości, żeby tam były plastikowe rurki. Kupiłem plastikowe talerzyki. Niestety nie było plastikowych takich głębszych, takich tych, tak są takie trochę papierowe, nie? Trudno. W każdym razie niech się czuje dobrze u nas, niech wie, że myśli się o niej. <laughs> Dobra, czas płacić za to wszystko, bo to się nazbierało tego trochę. O, proszę. Tu, tu, tu. Nie od dziś wiadomo, że na rymie wszystko się trzymie. Poezjo, jak masz na imię. Jak to pan kiedyś... O, wyleciał mi z głowy. Powiedział, no w każdym razie kupiłem trytytki i zrobiłem instalację koszyka na nowo, bo już mi się tamten poluzował, ale okazuje się, że gówniane bardzo te trytytki są i nie trzymają za dobrze, więc będę musiał poprawić. Mam w domu takie mocne, to jeszcze poprawię tymi mocnymi. Na razie wystarczą, mam nadzieję, bo tu wiozę najcięższy i szklany towar, więc jak wypadnie, to będzie masa sprzątania, to znaczy no, kłopotu, to znaczy rozbije się i tyle. Dobra, to ja teraz jadę zawieźć to i później jadę jeszcze załatwiać napoje, lód, ja takie pierdoły, tort.
Przyjechałem do restauracji, wprawdzie jeszcze jest zamknięta, ale Adam tutaj siedzi, bo elektrycy są od rana. Adam tu spał, tak, Adam spał tu. A ja przyjechałem, bo i tak nie korzystamy w tej chwili z tego głośnika, bo mu zaleci z telewizora, a z racji na imprezę dzisiaj się przyda nam głośnik tam na imprezie, myślę. Znaczy nam jak nam, no tam bardziej. O, tutaj dobrze, to ja w pudełko to wstawię, bo tam są, zdaje się, mikrofony, a to jest clue całej zabawy. To widzicie ten bajzel, który jest, to są właśnie panowie elektrycy, którzy pojechali wprawdzie teraz na obiad, sobie zrobili przerwę, ale montują tutaj, montują dodatkowe gniazdka, montują tutaj, wszystko poprawiają, to jest niepokojące. Ja bym cię prosił, Adam, żeby jednak pilnować budżetu, bo nie można tak przekraczać. Budżet, pieniądze, finanse, kasa, gotówka. Telewizor już zabierają, bo się okazało, że już nie działa.
Nie, nie, nie stać nas.
Nie stać nas na telewizor. Niespłacane raty były i idzie diabły. Wziąłem już głośnik, zabrałem. I gdzieś te, nie wiem gdzie te torty, powiem szczerze, tak jadę, rozglądam się, nigdzie nie widzę. Zawsze rzucają się w oczy, wszędzie są po prostu te takie tortownie, a teraz nigdzie nie widziałem. Muszę jeszcze węgiel kupić, muszę, no jest co robić, dobra, jadę w każdym razie teraz na chatę zawieźć mi głośniki. Wygląda na to, że znalazłem chyba niszę na biznes tutaj w naszej okolicy. Nigdzie nie ma sklepu z tortami, no nigdzie. Zjechałem już i od głównej drogi, wzdłuż Riverside i tą dookoła. Teraz chciałem wyjechać na Riverside, zamknięta trasa. Chyba jakieś weselicho tam jest. Będę musiał przejechać przez teren pagody. A właściwie cmentarz na pagodzie tutaj. Jak widzicie, nie są zbyt zadbane te cmentarze. A w każdym razie na przełaj tak się właśnie jedzie, kiedy zamkną nam drogę. Aha, a dobrze. Już myślałem, że tutaj też nie przejadę. No to trzeba po prostu pojechać do centrum, nie ma wyjścia. Jadę dalej. Musiałem dojechać aż do skrzyżowania, dosłownie skrzyżowania z szóstką, czyli tego głównego. No i jest, przy samym skrzyżowaniu, ale dobrze wiedzieć, że tutaj jest. Tylko jeszcze wam pokażę dość popularne w tej chwili, tutaj zrobiło się coś na kształt sushi. To nie jest sushi. To jest takie, to wygląda jak sushi, ale to jest zrobione z innych składników. Jest na słodko zazwyczaj. Wszystko substytuty, żeby było tanio po prostu. No dobra, ale ja tutaj mam wziąć dwa torciki. To wezmę.
Tu pani ma jakieś inne słodycze, ale takie klasycznie khmerskie, czyli słodkie i takie nie wiadomo za bardzo, co to jest. No to coś z tego trzeba wybrać. Jeszcze taka ciekawostka, torty są dwa. Jeden, dwa, ponieważ będzie też jakiś znajomy dobry Asi na urodzinach, a on też ma tego samego dnia urodziny. I Asia prosiła mnie, czy mógłbym kupić też tort dla niego, więc torty są dwa. Ale impreza jedna. Dla Asi. Nie dla nikogo innego. Kolejny szybki skok. Jeszcze woda, jeszcze soda. Zostanie mi tylko do kupienia węgiel i lód, chyba. Tak mi się wydaje. Jadę do domu, zostawię wody, przygotuję case'a na lód. O, kończy się paliwo powoli. I będę już mógł pomóc tam no będzie rozpalać grilla zacząć, bo to za godzinę już mają lub przyjść ludzie. Także na spokojnie, powolutku już tam przygotowywać grillika właśnie. No to mały wrzut z tego, co się dzieje w tej chwili w domu. Z tych wszystkich <clears throat> kartonów i toreb na razie jeszcze zostały nam te do rozpakowania. Już nie zdążyliśmy tego zrobić dzisiaj przed imprezą. Muszę pamiętać, że tu rurki są, żeby je zaraz tam wystawić na stół, jak przyjdzie przyjaciółka. Tu już jest ładnie ogarnięte, bo był lekki rozgardiaż tutaj, jak Asia przygotowała jedzenie. Tu jest wegetariańskie curry. Wegetariańskie. Co, Dżunku, śpiewasz, powiedz? Co śpiewasz? Co to było? Chcesz kokę? O nie, kochanie, musisz poczekać. Tu masz kosz z owocami, jedz. Oprócz oczywiście dla tradycyjnych jakichś winogron ciemnych i jaśniejszych trochę. Mamy liczi. Jak to się nazywa? Nie pamiętam. Jest rambutan. Nie, teraz nie. Aha, tutaj przygotowane są warzywa do szaszłyków na grilla. Właśnie Asia przyszła, tu mnie smyrnęło. W lodówce już w gotowości. No torty to torty. Pokrojone mięso również na szaszłyki. Także to mamy już w gotowości. W drugiej lodówce co mamy? Różne rzeczy mamy, ale to już takie mniej imprezowe. No i siedzimy sobie razem. I stroimy takie tutaj szaszłyczki. Oczywiście najpierw zajęła się Asia przygotowaniem wegetariańskich szaszłyczków dla specjalnej osoby i złożyła w związku z tym cauliflower, czyli tego kalafiora. To tu jeszcze trochę zostało. Ja specjalnie tworzę teraz rzeczy z kalafiorem, żeby nie była wyjątkowa ta wegetariańska wersja. I tak tam cały czas próbuję, denerwuję. Denerwują, że tam na przykład mięsem dotknę to i can I touch it with the bloody beef a little bit?
Stop, stop, oh no!
<laughs> Nienawidzę tego. Idę zaraz te rurki tam powiesić. O, ktoś przyjechał. No to ja się rozłączam. Robię jeszcze szaszłyka takiego specjalnego dla siebie. To wam pokażę. Przepraszam, tylko tak kamerę ustawię troszeczkę. Nie wiem, czy to będzie widać. No momento. Bardzo dobrze. Mamy tak. Wołowina, wieprzowinka i kurczaczek. I wołowinka i wieprzowinka. Proszę bardzo, taki większy kawałeczek, troszkę tego na pół złożę. I kurczaczek. I wołowinka. O, wspaniale. I co? No to jeszcze troszeczkę przesunę do dołu, żeby się nam zmieściło, bo to taki niepełny by był. Prawda? Tutaj damy wieprzowinkę. No chodź. I kurczaczek. O, proszę. O, to takiego szaszłyczka zrobiłem sobie, to ja sobie tam go będę robił i celebrował później jego jedzenie. <laughs> Jestem straszny. Ale lubię to. Ostro gra muzyka, także nie będę zbyt długo nagrywał. No znaczy nagram coś, tylko prawdopodobnie będę musiał wrzucić w tle po prostu jakieś inne dźwięki za chwileczkę. Tam już trwa impreza, jest trochę i dorosłych, i dzieciaków. Dzieje się. Nagrywa, ale jest, mam kilkanaście osób jest. Także myślę, że impreza Asi urodzinowa bardzo udana, przynajmniej jak na razie. Impreza była naprawdę bardzo udana, bardzo fajni ludzie. Miło poznawać nowe osoby. To nie uniwersum może, widzicie, no nie ma światła, no nie wiem skąd będzie lepiej, może stąd. W każdym razie impreza się skończyła, wszyscy się rozjechali i z niepokojem albo z nadzieją patrzą na niebo, które zaczęło błyskać. Kto wie, a może tej nocy zacznie padać. No, przekonamy się o tym prawdopodobnie w nocy jutro, albo może następnego dnia, kiedy rzeczywiście deszcz się pojawi. Zobaczymy. W każdym razie impreza była udana. Kochani, kolejny odcinek, kiedy dzieje się bardzo dużo w ciągu dnia. No naprawdę nie ma co narzekać. Nudy nie było. I wożenie, i zakupy, i przygotowanie wszystkiego, i cała ta impreza urodzinowa, i goście, i karaoke. No mnóstwo rzeczy się działo. No niestety jest tak, jak jest, że tego nie mogłem nagrywać. Stąd też dzisiejszy odcinek jest takiej długości, jaki jest. Bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam serdecznie na jutro 7 rano czasu polskiego na kolejny. A dzisiaj życzę Wam wspaniałego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.